Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bunny. Dzisiaj trochę generalnie pogadanki, ponieważ od jakiegoś czasu odkładam sobie wiadomości wysłane przez ludzi do mnie, szczególnie te obraźliwe. Chciałem po jakimś czasie zrobić materiał o tym, generalnie o kulturze w W O T, ponieważ jak wszyscy wiemy, wiecie, wszyscy w zasadzie wiedzą, że jakiś czas temu czat w grze między drużynami został zablokowany, także ilość prywatnych wiadomości przychodzących po bitwie diametralnie się mm, zwiększyła i z jednej strony podziwiam ludzi, którym chce się po bitwie jeszcze coś komentować tutaj. Odkąd, odkąd tak się dzieje, to lista ignorowanych naprawdę urosła mi tam z jednej, dwóch, trzech osób do no, w tym momencie dwudziestu dwóch i od gry Chryslerem naprawdę y, znacznie się zwiększa, no ale przyjrzyjmy się. Pierwsze, nie wszystkie sytuacje pamiętam, także y, mamy tutaj prawdopodobnie Czecha, zasrana, skurwana Polska <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że możecie przeczytać. Nie chcę tego cytować, ponieważ na co dzień nie używam takich słów. Brzmią nieciekawie, w każdym razie pan Czech o coś się wściekł, był w, w przeciwnej drużynie, pewnie go zabiłem albo coś w ten deseń. Następny też wygląda e, na Czecha bądź Słowaka. Great Job Gold Noob versus Tank at the same tier. No cóż, no chyba mam jakieś prawo zabić przeciwnika, tak? No i generalnie takich wiadomości przychodzi, może nie codziennie, ale co drugi, co trzeci dzień kilka. Kiedyś przychodziło tych pozytywnych wiadomości dużo więcej, one oczywiście też się zdarzają, na przykład tutaj gość w bitwie, ja pobiegłem do dziecka, zresztą tą bitwę zobaczycie na kanale w przeciągu, nie wiem, najbliższych dwóch, trzech tygodni na M X trzynaście siedemdziesiąt pięć. Zostawiłem czołg w krzakach, pobiegłem do dziecka, które płakało, wróciłem i gość tam pisał, że nic nie robię, po czym po bitwie napisał, że przepraszam, byłem najlepszym graczem w drużynie i tak dalej, i tak dalej. Także to jest ten jeden z miłych aspektów. Ja pamiętam, też sobie czasem robię jaja i piszę do na przykład do artylerzysty coś obraźliwego na starcie, potem piszę, że żartowałem i na przykład niezły strzał i tak dalej. To oczywiście bardzo fajnie może poprawić humor. Kolejna wiadomość, great job, thanks, ok. Coś takiego to jest naprawdę, można odzyskać wiarę w ludzi, tak? Ponieważ um, um, Przy tym spamie wiadomości Gold Noob i tak dalej, Learn to Play, nie wiem, dużo więcej inwektyw tak naprawdę. Dobra wiadomość i tak W O T kiedyś działał, tak? Że kiedyś właśnie więcej się dostawało wiadomości tych pozytywnych, fajnie to rozegrałeś, nie wiem, whatever. Teraz jest dokładnie na odwrót, czyli spam. Zastanawiam się nad ładunkiem emocji, który siedzi w ludziach, że po bitwie, gdzie nie wiem, kogoś zabiliśmy, on włącza czat i zaczyna nas obrażać. Następny gość, um, homo cheater, go fuck your dad ass, Red Sea gay, brain dead, is terrorist, kill your family. Okay, and kill yourself gay. Homo stats, cheater, go fuck your dad and shot him. Pamiętam, że spojrzałem, bo za każdym razem jak przychodzi do mnie ta wiadomość, bo z reguły lecę zaraz następnego randomka, także muszę odszukać. No i gość zrobił na dwadzieścia, dwadzieścia pięć obrażeń na L T B. Zaproponowałem, żeby zaczął grać w szachy. Odpowiedź homoboy, także <laughs> okej, ignorowanie i tyle. Następny as, son of bitch, history look, moron, colonis, colonial state. What? O co chodzi, tak? No i zobaczmy następną. How much you paid for this account? Tutaj gościa poniekąd rozumiem, bo bardzo słabo zagrałem, tam coś mnie rozpraszało, no ale hmm, trzeba było, chyba nie trzeba było. Ja z reguły zostawiam e, takie, takie informacje dla siebie i raczej, raczej nie piszę. Kolejna. Fuck you cheater, Polacks are always cheating, as they have been educated by their Russian cousins. Muszę przyznać, że ta, ten, ta wiadomość mnie dość rozbawiła, ponieważ um, jest inna niż wszyscy, tak? Oczywiście nie licząc tej kultury na randomie, że jest pięciu Polaków w drużynie, na pewno przegrana, albo coś ten deseń. Ja jestem bardzo ciekawy waszych opinii na ten temat, jak to się mm, zmieniło wszystko w momencie, kiedy czat, czat globalny został wyłączony, a tak w ogóle wrzućmy sobie na chwilę czat. Yy, yy, I zobaczmy, bo zazwyczaj tu też jest tyle spamu. <laughs> Zresztą możecie sami sobie na przykład przeczytać tą linijkę. Yy, <laughs> No, okej. Zostawię tutaj, jak chcecie, poczytajcie, bo naprawdę dzieją się szalone rzeczy. Tu na przykład przykład tych pozy- tej pozytywnej wiadomości gdzieś tam w grze pisałem, czy goście wyciągną, bo gra bardzo fajnie się układała, ale był wyciąg do samego końca i właśnie temu graczowi Dreo Celte udało się to, także pozdrawiam, było naprawdę bardzo fajnie pisać, to ta zabawniejsza wiadomość. Go fuck yourself, pay to win, fagot. Jechałem Chryslerem i coś gościowi tam nie pyknęło.
E, najświeższa wiadomość: tell me why probes are stupid gold spammers and besides re- rerolls, maybe you have been banned at your last account, I presume. E, nie, nie, nie mam zbanowanego drugiego konta. Generalnie jechałem Emilem drugim, także nie wiem, co miałem zrobić na jego papierowy czołg, przeładować cały magazynek na y, zwykły, bo wcześniej się z mausem biłem, czy o co chodzi. W każdym razie kolejna wesoła wiadomość. Ostatnia, nie ma ich tyle, ile się spodziewałem, tak naprawdę. Część zamykałem, w każdym razie zaraportowany. Hmm. Czy powinniśmy dawać takie świadectwo? No nie wiem, nerwy puszczają, ale to chyba nie jest powód, żeby kogoś obrażać. Przynajmniej ja wychodzę z takiego założenia, także raczej unikam komentarzy na y, czacie. Hmm, oczywiście tych pozytywnych wiadomości też jest trochę. Tutaj nie ma wiadomości z ludźmi, z widzami, z którymi piszę na co dzień. Są tylko i wyłącznie te, nazwijmy to, straszne. Koniecznie napiszcie w komentarzu, hmm, czy wy też dostajecie, ponieważ kiedyś jak był czat globalny, ja tych wiadomości w ogóle nie dostawałem. Teraz, jak już nie można się uzewnętrznić w bitwie, no to ludzie się uzewnętrzniają na czatach. Dla mnie horror i tak naprawdę no, ciężkie do zrozumienia. Jestem ciekaw waszej opinii. Zapraszam was do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Niezmiennie mnie to motywuje, pomaga w rozwoju kanału. No i co? Do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bunny.